Siemano, z tej strony Emerald i
I Minecraft screen. Nie screen.
gram dzisiaj z moim bratem Screenem. Będziemy sobie grali w serię. Znaczy, <laughs> będziemy grali w Minecrafta. To jest nowa seria Minecraft Survival i tworzymy świat.
Dobra.
Dobra. Kraina Minecraft. Dobra, żadnych skrzyń, żadnych tych, włączone, domyślne, gotowe, kraina Minecraft, stwórz świat. Dobra. Gram na texture packu, jak widać. Seria będzie chyba fajna, będziemy grali w survival. To będzie coś zwykły survival. Coś w stylu
Szybciej.
zwykłego budowania.
Szybciej udostępnij.
Dobra. Dostępny świat dla mojego brata. Ale lagi.
Już.
Tak. Opcje graficzne.
Patrz akurat owce, ja zrobię drewno.
O. Tak, o Jezus. Okej. O, dobra. Robimy dużo drewna.
Achievement!
Dobra. Okej. Tekstur pack chyba wam się podoba. W następnym odcinku podam jego nazwę. Okej. Ja robię drewniany kilof.
A ja robię siekierkę i mieczek.
Idę pod ziemię. Wykopać trochę kobla. Okej. Zbieraj dużo drewna, zrobimy sobie jeszcze w tym odcinku chatkę.
Mam nadzieję. Prowizoryczną.
No prowizoryczną. Ale ładną.
No postaram się.
Okej.
Biorę brzozę, bo mi się przyda.
Seria powinna być fajna, powinna wam się podobać. Mi bardzo się podoba. Znaczy lubię grać na survivalu. Serię będziemy prowadzić, dopóki nie pokonamy jednego z bossów. To długo chyba. Dobra, 20 kobla. Dobra, dobra. Zrobię sobie kamienną siekierkę. Dobra. Kamienny piecyk. I kamienny kilof. A tobie jeszcze zrobię kamienny miecz.
I sikierkę.
Dobra.
I...
O. Ej, masz siekierę.
Dzięki.
I miecz.
Dzięki. Idę pozabijać trochę krówek.
To jest lekki porządek.
Ładna okolica.
O, dobra. Zbieraj drewno.
Chyba trochę jedzenia wezmę, okej?
No zbieraj drewno. Ja pozabijam owce.
A to pozabijaj owce.
Zbieraj drewno, bo chaty trzeba szybko budować. O. Tak. Dobra. To jest. O, okej. Tak. Ale głębiej to pójdziemy w następnym odcinku chyba, albo w jeszcze następnym.
Po co?
Bo znalazłem cave.
No ale weź tam trochę węgla, weź żelaza.
Żelaza nie ma. Znaczy może jest, ale głębiej, ale nie chce mi się tam chodzić. Węgiel. Robisz już chatę?
No robię.
Ile masz wełny?
Zero.
Okej, to ja jeszcze trochę pobrałem. 6 na drzewo.
Dam ci teraz trochę jeszcze drewna. Gdzie jesteś? No. Jedzenie się przyda. Dobra. Okej, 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 okej. Jeszcze jedną świnię. Mam też świnię. Ej, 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 buduj już chatę.
Okej, mam 64 drewna.
Czekaj, czekaj, jeszcze. Dach ma być z drewna, a reszta może być z desek.
Ale ja nie mam drewna, to weź mi trochę drewna tutaj pozbieraj. Kurde, gdzie ja spadłem? Pozbieraj trochę drewna, ja tutaj zbuduję chatkę.
No, okej, okej. Buduj już. Tak musimy gdzieś mieszkać.
Buduję, buduję.
O. Okej. Okay. Nie, dwie owce mi potrzebne. O, tam są owce. Seria będzie kręcona tylko u mnie, bo screenom się nie chce.
Nie chce mi się.
Czy no chce ci się, ale ja ci nie pozwalam.
No co ty tu masz do pozwalania?
Okej. Bić, bić! Krowę. Masz trochę jedzenia?
No 10 steków.
O, jedzenie potrzebne. Nie, ale się ładnie dynie ustawiły. Ale się ładnie dynie ustawiły. Dobra, biorę trochę dyń. A? Wracam do ciebie. A, nie mogę sprintować, gdzie trzy miasta. Okej, lecę do ciebie. Okej. Okej. Uuu, ładnie. Chodź, chodź tu na dół.
Ja jak już tu wezmę, to muszę skończyć.
Ej, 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 tak, miał być dresek.
Dobra, to daj mi drewna.
O. 14 wystarczy?
No co ty?
Może więcej. Okej.
Jak on ma być zbudowany, mi powiedz.
No jak chcesz. Byle był ładny.
Okay.
Bo to nie jest Minecraft Survival na odwal, tylko to jest Minecraft Survival.
Ja nie wiem, ale ładnie to wyglądać nie będzie z tym twoim drewnem.
Tylko mają być ustawione wszystkie w jednym kierunku.
Nie, tutaj z przodu będą tak ustawione.
Nie, nie, mają być tak, tak jak wszędzie. Masz to jeszcze kilka.
Kurde.
O, chyba.
Nie da się, muszą być tak ustawione.
Nie, nie da się, wszystko się da. Zrobić.
Nie, nic się nie da, w tej wersji nie da się tak.
Dać ci? Pokazać ci?
No zrób.
Daj drewno. Jeszcze. Okej. Skacz za nim. Nie da się?
Ale stój, stój, źle, źle, źle robisz.
O! Dobrze.
Ale tego tak ma nie być.
Pewno nie będzie. To już wiesz, jak to budować, tak? I to
Ale nie, źle, nie o to chodzi mi.
szybciej buduj, bo zaraz będzie noc. Na jakim gramy? Normal.
To idź po więcej drewna, bo nie wystarczy.
Wiesz co? Szybciej tu buduj, bo czas nam się kończy. Już, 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 już. Zrobiłeś?
Nie.
Dobra, może być tak, tak jak robiłeś.
Ale brakuje mi.
Masz, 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 masz. Rób.
A ty zrób drzwi.
Nie mam już! Rób drzwi! Gaz! Już zrobiłeś? Dobra. O i to będzie koniec. Chodź tu. Stoimy. Szybciej! No chodź tu, głupku! Tak? Dobrze. No słyszysz? Nie mamy czasu!
Zostaw mnie, no i zacząłem, to skończę.
Nie, już czas się kończy, dotarło? Dobra, chodź. No chodź tu już! Do widzenia. Trzymajcie się. Cześć. Łapka w górę. Pa.
No pa.